Za górami, za lasami, między marketowymi półkami. Patrzę na regale i widzę kaktusy i sukulenty, posklejane kwiatami sztucznymi, plastikowymi, papierowymi. W głąb nich w podłożu kamienie. Skrobię, drobię i grzebię, wygrzebać nie mogę, bo te kamienie, niczym kamienna trumna dla rośliny, posklejona klejem. Ni to podlać, ni to wyrwać. Obie te rośliny, kaktusy i sukulenty, rosną razem w grupie, prawdopodobnie w torfie, niczym w zupie. Jest nadzieja, myślę sobie. Znajdę tę markę i niech świat się dowie. Bo to w Biedronce wesołych świąt życzą, a marką, która wydała na świat taką roślinę, takie dzieło, to Gardenik. Polecane niegdyś, dzisiaj hejtowane. Nie polecam. Nie bierzcie tego, nie kupujcie, nie ufajcie im kolego, koleżanko. Bo jak to tak? Trumnę dla rośliny, aniżeli roślinę kupywać? To nie jest w porządku. Inne rośliny za niedługo pewnie też będą przyzdobione, może przebite gwoździem albo innym brutalnym narzędziem dla rośliny. Głosu nie mają, ale ja głos mam i nie polecam, nie kupujcie, bo tylko nakręcacie machinę. Chwila ciszy dla nich. Cześć.